Witam serdecznie pięknych widzów. Kolejna kompozycja, kolejny filmik. Tym razem pójdziemy sobie po Ashkę, pod Juggernaut, czyli kolejna kompozycja, która jest mega dobra w tym patchu. Jak wiemy, Crystal Gambit, czyli kryształowy Gambit też jest mega mocny, a tutaj mamy opcję taką, żeby to zagrać właśnie z kryształowego Gambitu, albo żeby coś tam spivotować, pomieszać wokół tych kompozycji. Dobra, szukamy sobie jakiegoś stołu początkowego. My mamy dosyć jasny kierunek, mamy Sivir ulepszoną, tutaj molochy się trafiają, ulepszają. Wygląda to dobrze. Na Ashce najważniejsze są dwa przedmioty, Rage Blade, czyli różdżka plus łuk, oraz Kraken, czyli lubi dużo łuków, a trzeci przedmiot jest dowolny, ale może być jeszcze jeden Kraken, jeśli się uda. Wrzućmy sobie na Fury tutaj. Oczywiście standardowo, jak lubisz grać w TFT, zapraszam cię też na drugi kanał. Tam gramy w taką gierkę typu TFT, gdzie się gra jednym bohaterem. Mega polecam, naprawdę. Coś ciekawego byśmy chcieli znaleźć. Może Pandorka niech będzie. No i proszę, od razu mamy Rage Blade'a. Pasek sobie wrzucimy tutaj. Podbijemy poziom, dołożymy molocha, nastawiamy się na wygrywanie i owoc może pod Sivir. Akurat penetracja, myślę, że będzie całkiem spoko. I zaczynamy oszczędzanie teraz. No i co? I pierwszy chłopeczek już mnie pociska? A myślałem, że mam naprawdę dobry stół. Ale gościu, jak widać, był jeszcze mocniejszy. Tutaj chciałoby się zrobić ekonomię, ale niestety nie mam jak. Także po prostu grzecznie czekam. No i proszę, mój plan, żeby tutaj wygrywać z każdym raczej legł w gruzach. Także <laughs> za mocno otworzyli, ale może jeszcze się wystabilizujemy gdzieś tam naturalnie po drodze. Teraz oczywiście celuję w łuk, żeby dokończyć Krakena. No niestety nie będzie to możliwe. Weźmy sobie płaszcz, zrobimy penetrację na front. 20 sztuk złota w kieszeni i kolejna walka. I co? Może, może, może? Nie, chyba się nie uda. Uwaga, niestety dupa. Także naprawdę mocno otworzyli tutaj. To trzeba skurczybykom przyznać. Ale do czasu, bo wreszcie trafiam przeciwnika, z którym mogę wygrać. Także troszkę tego HP zaoszczędziłem chociaż tutaj. Jest moloch kolejny. I tutaj liczę tak naprawdę na 3 sztuki złota, żeby wejść na 40 sztuk złota w kieszeni. Okej, pieniążki mamy. Dobra, zróbmy tutaj może przedmiot na front. Jest to przedmiot, który na pewno chciałem zrobić. Oprócz tego jeszcze chciałem Brambla tutaj. No i te krakeny zestakować. Także oby to wszystko się w ogóle wydarzyło. W tej sytuacji to już lepiej byłoby mieć power-upa na froncie, ale już zostawmy tak jak jest, żeby nie marnować tych owocków. No i dobra, nasz tank jak na razie górą, nie do przejścia. Bardzo mi się to podoba. No i mamy to. Tutaj może zapaczka wsparcia niech będzie. Może pozwoli nam się to przesunąć szybciej do 8 poziomu, gdzie właśnie chcemy się znaleźć. I skoro wygraliśmy dwie rundy, podbijemy ten poziom, żeby w razie czego odzyskać złoto jeszcze zwycięstwem. Głównie dlatego, że możemy czwartego molocha dodać, a to jest dosyć sensowna synergia, którą możemy wrzucić. I zobaczmy, co się wydarzy. No i co? Kolejna ofiara. Także gdzieś tam naturalnie się wystabilizowaliśmy. 50 sztuk złota w kieszeni. No i ruszamy w stronę 8 poziomu, gdzie będziemy szukać tych docelowych jednostek, czyli Ashe oraz Seta. Cały czas ta Pandora mnie troluje, mam wrażenie. Także cóż mogę powiedzieć, no ta kompozycja jest naprawdę bardzo prosta w założeniu. To jest takie coś, ustaw strzelca z tyłu, Daj mu jak najwięcej frontu i niech strzela. Aczkolwiek motyw jest też taki, że mając wysoki poziom, dajmy na to 9, możemy też redukować molochów do czwórki i po prostu wrzucać jakieś dobre złote jednostki. To też jest opcja. Tak samo można tutaj grać też 5 Crystal Gambitów pod serię wygranych. Tak też można ugryźć te kompozycje. No zależy, na co nam gierka pozwoli, tak? I co? Mundoka plus Gnar? Ryszard Gnarzyca? No niestety. Niestety przerósł nas ten chłopek. Ale tutaj widać Aszkę i tutaj bym się na nią skusił oczywiście od razu. I proszę Państwa, mamy to. Aszka jest nasza. I tutaj skusimy się, żeby tę Sivir podmienić na Aszeczkę. I co? I mamy też Krakena oraz zalążek kolejnego. Dobra, Aszeczko, piekło pocisków. Szczerze, właśnie to chciałem dostać. Oprócz tego nasze opcje to Kahuna Huna, podwójne uderzenie i ekspert od ataku, ale to piekło pocisków podobno jest najlepsze. Jest zwycięstwo. Jeden owocek, może położymy na razie na Firce, żeby troszkę tam zaoszczędzić. Ciekawe, że ona ma te swoje hero augmenty jakby. Że warto by wytestować na Firikery kiedyś. Dostajemy Udyra, także kolejny moloch, tym razem też mentor. Dobra, ustawmy się może w ten sposób. I kurczę, miałem Bramble Vesta, żeby dokończyć, ale mi się przekręcił. Natomiast mam Furię Krakena. Także to jest idealny build na Aszkę, jaki byśmy chcieli. Oczywiście ten trzeci przedmiot to jest dowolny, może być jakiś z miecza też. No i dobra, zobaczmy, jak to hula, chociaż tutaj widzę, że chyba chłopek będzie nas kontestował, chociaż nie, to będzie Gangplank. Okej. Czyli Gangplank cały czas w formie, każde lobby ma jakiegoś Gangplanka. No zobaczymy, jak sobie Aszka poradzi w ogóle z tą kompozycją. Natomiast jak widać, jeszcze nie jest na to gotowa. Zaangażowanie to pomogłoby mi wbić 9. level, więc chyba się skusimy i będziemy się nastawiać na ten level już teraz. Zrobimy tego Brambla. No i teraz można by ubierać Zairę, także zrobimy sobie Morello na Gangplanka, to docelowo będzie na Zairę, a oprócz tego zrobimy też Void Staffa, czyli łezkę plus łuk. Także tutaj wam showcase'uję najlepsze przedmioty w tej kompozycji, jakie można mieć. I mówiąc showcase'uję, mam na myśli pokazywanie po prostu. I jest zwycięstwo. No to nie jest taki słaby stół tak naprawdę. Jakby był szósty moloch, to myślę, że byłoby grubo. W sumie to jeszcze pojedynkowicz może być czwarty. A, nie zwróciłem uwagi. Także od razu sobie tutaj wrzucę. Te odświeżenia będę gromadził. Idę sobie po poziom 9. Tak do tych 76, 8 będę zjeżdżał i wchodził do góry. No i chłopeczki mnie tutaj biją w cymbał. Keren trójka, ale spokojnie, my jeszcze się nie stabilizowaliśmy. Myślę, że tak jeszcze z raz przyjmiemy na cyc, a swoją drogą weźmiemy tego seta od razu, żeby go mieć z głowy. Zawsze jedna sztuka do przodu. I teraz mogę tych molochów wrzucić. Także tak zrobimy. Przy okazji przerzucimy to na seta. Jaki owocek? No niestety żaden z tych, które byśmy chcieli. Chcemy obrońco Zille, odpornego, rundę drugą albo samolubnego. Może jeszcze jedną bym przysakował. Kurczę, mam neutralkę, kusi troszkę. I potem sobie wejdziemy na 9 z odświeżaniem za darmo powyżej 10 Z dużą ilością ekonomii i wbijemy seta dwójkę oraz Aszkę dwójkę. Może też jakaś Zyra wpadnie. No i Gangplank trójka. My się w zasadzie praktycznie nie wzmocniliśmy, także nie nastawiam się na zwycięstwo. No i dostaję w cyc. Dobra, no jakby brak zaskoczenia. Top 5. Dobra, no i teraz musimy tak poprawić stół, żeby wejść w top 4. Tutaj sobie jeszcze poczekamy. No bo neutralka. Poświęciliśmy swoje HP, czyli życie, żeby móc w ogóle dostać te odświeżenia. Dobra, gdzie ten łuk? Nie ma. Dobra, Aszka ulepszona, weźmy sobie to na Zyrę. I niech to będzie Blue Buff może w takim razie. Trafiłem też Brauma dwójkę i kusi mnie, żeby go wrzucić właśnie. Zgodnie z tą zasadą tych złotych jednostek. I uwaga, czy się uda? Leci fala uderzeniowa, mamy to. 20 tysięcy obrażeń. Ulepsza się set. Dobra, dawać tego Brauma. Wrzucimy to na razie też zamiast Gangplanka. Szukamy tego seta, Zyra dwójka jest. A nie, set jest ulepszony, to czego ja szukam? Dobra, Zajrze szukamy teraz łuku. No i może tego kurde Brauma trochę ubierzemy też. Także jazda. Jazda z chłopeczkami. Aszka się rozpędza. 6 molochów jest. Zyra tutaj też wspiera. No i zobaczmy, ile to jest warte. Podobno jedna z najlepszych kompozycji w patchu. O dziwo misiek jest podobno najlepszy. Także wczoraj wam tego miśka pokazywałem. Mi ta gierka nie weszła, nie? Ale jakby według challengerów to jest jedna z lepszych kompozycji. Tylko że pamiętajcie, że ja tę kompozycję forsuję, więc też nie zawsze mi to wyjdzie za pierwszym razem. Natomiast jak coś działa, to zawsze za pierwszym razem. Udyr trójka, to jest ten Gangplank carry. Ustawiłem się po drugiej stronie. Aczkolwiek Gangplanka najlepiej kontruje się, ustawiając mu najmocniejszy front pod nosem. Tu nawet nie ma gumowych rąk w sumie. Dobra, mamy to. Także ta stabilizacja się chyba udała. Że tego TF-a też tutaj zaprosić do walki. Wtedy moglibyśmy wyjść z dwóch molochów, ale z kogo? Tak naprawdę to z Aatroxa, ale z kogo jeszcze? Może tylko z Aatroxa? Otworzymy sobie skrzynię, a czemu nie? No i mam tego Rage Blade'a, kurde, on by był dobry na TF-ie. Wrzucę to na razie na Aatroxa i zobaczymy. Ewentualnie mogę wbić poziom. W sumie to też kusi. Tutaj mamy załogę. Załoga jest super, bardzo lubię. Dobrze, że podbieram TF-y. Natomiast gościu jest naprawdę potężny. Próbujemy to rozpędzić, ale kurde, front już się wysypał. No i mamy w cyc. Chciałem tego Void Staffa, ale nie chce mi się trafić. Dobra, dawaj dwa blue buffy zrobimy. Tutaj pasek i wbijam level. <laughs> Zdążyłem. Tylko przedmiotów nie przerzuciłem. Dobra, walczymy o wszystko. Zyra się odpala. I Jaszeczka też próbuje się rozpędzić, ale jeszcze jest niezbyt łatwo. Dobra, Gangplank padł i ostatecznie mamy to. Ale dalej jestem jakoś tak daleko od top 4. Oni mieli bardzo dużo HP. Spora rozbieżność się tam wkradła. Dobra, może Lee Sin jako moloch? Czemu nie? Zawsze coś lepszego.
Rageblade na TF-a, troszkę pieniążków i jest Void Staff. Możemy w sobie wziąć. Tylko czekam, aż się przekręci tura, żeby mi się to nie przerolowało. Także Void Staffik, Morello, Blue Buff. No i tutaj damy takie coś. I może weźmiemy sobie Hextech plus tego Blue Buffa. Chociaż może bym to przekręcił. I jeszcze raz. Dobra, niech będzie Infinity Edge. Mogłem tutaj jeszcze porolować, tak się troszkę guzdrałem. Karma plus Yone, to jest przerażające. Jeszcze ma tego klona swojego. No zobaczmy, jak to wygląda u nas. Ten mech jest potężnie wbity, ale udaje się przejechać po tym chłopeczku. I uwaga, 6 HP. Nagle jestem bardzo wysoko. Nagle top 4 już jest możliwe. Otwórzmy skrzynię, zawsze jakieś pieniążki. No i poszukajmy upgrade'ów. Listen. No i TF-ika znaleźć niestety nie mogę. Dobra, może tę Aszkę ustawię tak razem z Zyrą. W zasadzie tylko z tą załogą przegrałem teraz. Także trochę się ich boję, zobaczymy. Dobra, bijemy tego Malphite'a. No już musimy to zrobić. A ten Malphite jest tak pancerny, już mi się cały front wysypał. Masakra. Dobra, bylebym przeżył. Przeżyję. Przecież to jest jakieś chore. Załoga OP. No ale mamy top 4. Forsując kompozycję. Szukamy tego TF-a. TFX się znalazł. No i dobra, teraz się dobrze ustawić jakoś. Tutaj mamy te dziewczynki. Mocny stolik. Może przerzucę te przedmioty na Lissina. On się wydaje jakiś taki bardziej użyteczny. No i zobaczmy, jak to wszystko wypada. Czarodzieje. No i rozpędzamy się powoli. Bardzo mocny front, ten Swain jest naprawdę dokręcony. Zresztą nie tylko Swain, tu jest naprawdę mocna kompozycja, mocny stolik. Ale Swain się powoli roztapia. Został wykopany z planszy i mamy top 3. Chłop się w ogóle zdziwił, a nawet top 2. No i teraz najgorsze, bo tak naprawdę ta załoga, na którą nie mam rozwiązania w ogóle, nie mam sposobu. Chyba muszę z prawej strony tutaj skupić ogień, tylko że ten Jarvan będzie chciał wskoczyć mi tutaj. Ciężka sprawa, tak wam powiem. Dobra, ustawiam się tak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale gościu też się przestawił. Tylko że on ma jeszcze tego TF-a, nie wiem, chyba go nie miał wcześniej, czy miał? Może miał. <clears throat> W każdym razie Malphite dosyć szybko padł, to coś nowego. Ale czy to wystarczy? To niestety... Nie, to stety wystarczy. Także chociaż honorówka. Kurczę, z której strony stać? Dobra, tak jak stałem. Zróbmy zasłonę równości, po prostu żeby cokolwiek było. Dodatkowy przedmiot. Okej. No i Jarvan niestety podrzuca nam pół stołu. Kiepsko to wygląda. To jest koniec. Także co? Kompozycja bardzo dobra. Życzę wam LPczków. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego. Zapraszam na Cycoklidesa i całuję w cyc.